Czołem żołnierzyki moi kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, kłaniam się nisko, jak zawsze, kapitan Rutain. Moi drodzy, słuchajcie, dawno żaden trailer mnie tak nie zaskoczył, z tego względu, że obejrzałem go, mówię, ja pierdzielę, ale będzie strzelanka, normalnie, ale sobie pogram. A później do mnie dotarło, że sobie nie pogram, bo jakiś rok temu kolega zaoferował mi odkupienie od niego setupu do V R. Ja stwierdziłem, nie, no po co mi to, nie gram w takie gry. No i teraz trochę sobie pluję w brodę, bo całkiem ce- niezłej cenie mi to, mi to o, o, oddawał. I, I teraz właśnie, kurde, zobaczyłem trailer do gry, która po prostu, kurde, muszę powiedzieć, kopara mi trochę opadła, bo to, to co zobaczycie, to będzie pre-alpha footage, pre-alpha, trailer pre-alpha, właśnie z gry V R. I coś, coś dla miłośników milsimów, coś dla miłośników, kurde, strzelanek, coś <laughs> to jest po prostu... Ja odpadłem, bo zobaczyłem trailer, mówię, ja pierniczę, ale gra. I tutaj zacząłem grzebać i mówię, no kurde, kupię, nie? No i później pomyślałem, no co z tego, że kupię, jak sobie nie zagram, bo nie mam V R. I wiecie co? Doszedłem do wniosku, że będę musiał, będę musiał sobie chyba pożyczyć na przy, w przyszłym roku i, i zobaczyć w ogóle, co z tym, co, co z czym się je, bo jeżeli chodzi o V R, jestem zielony. Ale słuchajcie, nie będę wam, was, was dłużej trzymał w niepewności. Trailer, który tutaj zobaczymy, to będzie gra Falcon Fall. Jest zapowiedziana na przyszły rok. Sami popatrzcie. Lećmy z tym od razu. V R Experience Behind. Ja nie wiem, oglądałem to, patrzyłem, kurde, nie zwróciłem w ogóle uwagi, nie wiem, no na, na ten V R Experience, nie, ale rączki super ci żołnierze wyglądają. To mi, to mi, to mi przypomina Mogadiszu. Nie wiem, no jak wam, ale mi przypomina Mogadiszu. No helikopter w ogniu, nie? No Black Hawk Down. Kurde, setup wybrali świetny, nie? Tutaj ujęcia normalnie jak z filmu. To, to, to tak samo. Falcon Fall V R. No kurde. Nie wiem, no jestem w szoku, nie? Jestem w ciężkim, ciężkim szoku. Ale to kurczę... Ja, ja, ja wam powiem, ja wam powiem, patrząc na to, nie? Na, na samą tą scenę, jak gościu, gościu spadł, gościu spadł i widzi, widzi tłum biegnący na niego, nie? Czekajcie, to jest, to jest gdzie w tym momencie? Ja pierniczę, w ogóle, kurde, no... Fu.
Nie wiem, no wygląda świetnie, nie wiem, co wy myślicie. Ja w ogóle, jeżeli chodzi o V R, totalnie, totalnie dno jestem, nie mam pojęcia zupełnie o V R. Nie wiem, jakby mi się, powiedzmy sobie, moja głowa do tego przystosowała i jakie bym miał odczucia, dlatego najpierw headset muszę sobie taki, taki set V R pożyczyć, żeby, żeby w coś takiego pograć. Nie wiem, jak tutaj miejscowo, czy, czy nie miałbym z tym problemu, żeby... No, miejsca mam niewiele, ciasno, ale własno, ale jeżeli chodzi o V R, to nie wiem, czy bym sobie poradził z tym wszystkim, jeżeli chodzi o tę no, przestrzeń. Ale jakoś, jakoś zadziałamy. No w każdym razie wygląda to przepięknie. Nie wiem, co wy myślicie, co, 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 jak, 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 czy gry V R naprawdę tak, tak wyglądają? Czy to jest pierwsza gra V R, która w ten sposób wygląda? Bo ja wam powiem, kurde, i normalny F P S by się nie nie powstydził takiej grafiki i takiego wyglądu. No wygląda to po prostu nieziemsko. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. Kurde, ten sznyt wojskowy, no Milsim V R. Serialnie. Może taka przyszłość już jest. No to to już na pewno, kurczę, powiedzmy sobie wprost, daje imersję, nie? Nie wiem, niech fanatycy V R się wypowiedzą, bo ja jestem, tak jak powiedziałem, ja jestem, jestem zielony, jeżeli chodzi o V R. Kiedyś tam jakieś, byłem z dziećmi na jakimś party V R takim tym, tam dzieci się bawiły, widziałem, no tak, ale jakoś nigdy mnie to mocno nie wciągnęło. No tutaj jestem, jestem w szoku, gra wygląda niesamowicie. Eee, dodałem sobie do, do wishlisty, bo czemu nie? Wiecie co? Jak wyjdzie, to obiecuję wam, że, że, że wypróbuję, przynajmniej spróbuję tego V R. Mówię, pożyczę, nie kupię od razu, ale jak mnie wciągnie, to, to, to na pewno sobie będziemy w to grali. No, streamować tego raczej nie <laughs> będę, bo to będzie śmiesznie wyglądało, jak rozbijam wszystko dookoła w pokoju, ale yy, kurde, no niech miłośnicy V R mi powiedzą, czy to nie jest bomba, bo mi się wydaje, że to jest po prostu hicior na V R. Milsim na V R, po prostu, kurde, jeżeli będzie z taką grafiką, tam był oczywiście jakiś dopisek, że, że to może się zmienić, bo to jest pre-alpha footage i tak, i tak dalej, i tak dalej, ale niech to wygląda nawet tak, jak teraz to wygląda. E, I, i to jest bomba, to jest bomba. No, odnośnie destrukcji nic nie wiem, e, także mówię, reaguję tylko na sam trailerek. Kurde, no, nie wiem, czy wy jesteście zaskoczeni, czy w ogóle słyszeliście o tej grze, czy w ogóle widzieliście zapowiedź tej gry, bo i przypadkiem wpadła tu <laughs> po raz pierwszy od dłuższego czasu YouTube coś mi naprawdę dobrego e, polecił. Moi drodzy, Falcon Fall. Niech się miłośnicy strzelanek na V R-ze wypowiedzą, jak w to się gra, czy trzeba mieć dużo miejsca dookoła siebie. Jestem naprawdę tego ciekawy. No i jeżeli Tak jak i was zaskoczył, zaskoczył ten trailer i, i, i powiedzmy sobie, po raz pierwszy o tym usłyszeliście, to rozważcie pozostanie z kanałem, subik, dzwonek notyfikacji, komentarz, oczywiście czekam na wasze komentarze, co myślicie o tej grze. No i nie zapomnijcie o łapeczkach w górę, moi drodzy, bo czasem naprawdę zapominacie, kurczę belek, a to jest, to jest ważne, ważne, to żebym wiedział, że przynajmniej komuś się e, podoba. No tyle w dzisiejszym materiale, nie będę tutaj przedłużał. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!